Jeśli ktoś przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, nadto i siebie samego, nie może być moim uczniem. Kto nie nosi swego krzyża, a idzie za mną, ten nie może być moim uczniem. Tak więc nikt z was, kto nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. Jeżeli jesteśmy uczniami Jezusa Chrystusa, to On jest na pierwszym miejscu. I nawet miłość do rodziców czy do rodzeństwa nie może nam jakby przysłonić Jezusa. Jezus jest ponad wszystkim. I nasza więź z Jezusem jest najważniejsza. No oczywiście, nawet jeżeli używa takich sformułowań, że jeżeli ktoś przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swojego ojca i matki. Nie chodzi o to, żeby nienawidzieć. Jezus używa bardzo mocnych słów tutaj. Można by powiedzieć przesadnych słów. Ale tu chodzi o to, że nasze związki z rodziną, nasze relacje, zakochania nie mogą stać się tak ważne, że zapominamy o Bogu. Przede wszystkim jest Bóg. Jest Jezus Chrystus. I On się liczy na pierwszym miejscu. A wszystko inne na tyle, na ile wynika z naszych przyporządkowań, więzi. Na pewno rodzice są bardzo ważni i trzeba ich uszanować. Trzeba okazać im miłość, posłuszeństwo. Mąż, żona, dzieci. To jest rodzina, to jest pierwszy krąg, w którym realizuje się miłość. Ale Jezus mówi, kto nie nosi swego krzyża, a idzie za mną, ten nie może być moim uczniem. To znaczy chrześcijaństwo bez krzyża. Bez krzyża. Chrześcijaństwo takie przyjemne, miłe. Takie, w którym Pan Bóg będzie nas głaskał i będzie realizował nasze potrzeby. To nie jest chrześcijaństwo. Krzyż w życiu człowieka musi być i jest. I trzeba go umieć zaakceptować. Nie można go odrzucać. I nie można szukać sobie takiego światka, w którym nie będzie krzyża. Takiej drogi, gdzie będzie dużo przyjemności, cacy, cacy, o tak, coś takiego. Po prostu Tak więc nikt z was, kto nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. Wyrzeczenie. Wyrzec się. Być wolnym. Święty Jan od Krzyża w swojej drodze na górę Karmel właściwie jest takie jakby ogołocenie w jego duchowości. Mówi nada, nada, nic, nic, nic. Trzeba, żeby było nic, a wtedy jest wszystko. Wtedy jest Bóg. Bo jak człowiek tak nagromadzi różne rzeczy, wartości, przedmioty, to potem już nie ma miejsca dla Boga w twoim życiu. Musi być najpierw pewna przestrzeń, takie ogołocenie, żeby Bóg mógł być na pierwszym miejscu i mógł wypełnić wszystko. Twój pałac wewnętrzny. Droga na górę Karmel. Przez nada, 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 nic. Wszystkiego trzeba się wyrzec. Może to wydać się trudne, takie chrześcijaństwo. Ale tak naprawdę, gdy wyrzekamy się wszystkiego, to wszystko mamy. Wszystko mamy. Nasz stosunek do rzeczy materialnych, do doczesności jest po prostu jest jakiś dystans. Wszystko jest względne. Wszystko przemija. Przemija postać tego świata, powie święty Paweł. Ale Bóg nigdy nie przeminie. Bóg jest. Bóg jest ponad wszystkim, jest większy od wszystkiego. I Bóg kocha nas i od Niego wyszliśmy i do Niego zmierzamy. I to jest droga. Taka jest droga, jest krzyż, przez krzyż do chwały, do zmartwychwstania. Nie ma innej drogi. Trzeba się nawet rodziców nieraz, przeciwstawić się nieraz rodzicom. Trzeba nieraz. Ale kochać ich trzeba, nawet gdy się im przeciwstawiamy. Alleluja.